Witam bardzo serdecznie, ja jestem Gaster, a to jest LEGO Marvel Avengers. Moi drodzy, w poprzednim odcinku sobie zakończyliśmy kampanię solowego filmu Tony'ego Starka, czyli Ironmana trójki, który był spoko. A dzisiaj lecimy do naszego niebiańskiego półboga, czyli Thora i jego solowego filmu pod tytułem Thor: Mroczny Świat. To i co? Let's go, no i miłego oglądania.
While Thor was helping us track down Loki, we asked him about any potential threats to Midgard, sorry, Earth. One of his stories was about an ancient race called the Dark Elves, led by Malekith, who attempted to use something called the Aether to bring darkness to the Nine Realms. It sounded kind of serious, but Thor assured us it was all settled thousands of years ago. Why do I still have a bad feeling about this?
Long before the birth of light, there was darkness, and from that darkness came Malekith, a dark elf who millennia ago sought to return our universe back into one of eternal night, using the power of the ether, an ancient force of infinite destruction. My father vanquished Malekith in a mighty war. It was a tale he recounted so often that he truly lived up to the name King Bor. At the climax of the battle, the ether was destroyed, or so we believed until Jane Foster, Thor's girlfriend from the wrong side of the Bifrost, somehow managed to stumble upon it, waking an ancient evil from his slumber, with only one layabout to defend her, and my favorite son in prison. Asgard was in more peril than it had ever faced.
Okej.
Return to your cells, no further harm will come to you. You have my word.
Okej, mamy Thora, poszło won.
Very well, you do not have my word.
It's as if they resent being in prison.
There's no pleasing some creatures.
You might want to take the stairs to the left.
Dobra, okej, fajnie, fajnie, fajnie. Zostaw mnie, mroczny elfie!
He always was one for mischief. Be thankful, my dear, for he's doing nothing but merely knit.
Okej, jaki ty masz? Okej. Fajnie. A ty, mój kolego, jakie masz kombosa? Bo to mnie naprawdę ciekawi. O, o.
Dobra. Coś mniej więcej w tym stylu. Dobra, mamy Thora. Czas Ultrona, dlaczego mi tam pisał? Nie wiem. Mamy Fandrala. I mamy Volstaga. Chciałem tutaj przeczytać ich imiona. Mamy, dobra. Wiecie co? Walić to. Dobra. Nie będę ich nazywać ich normalnymi imionami, bo <laughs> jeszcze sobie połamię język. Więc jego nazwę Krasnolud, bo on tak wygląda jak taki krasnolud. To będzie nasz kochany Robin Hoodek. <laughs> Nie, dobra, może nie, bo on nie ma tego. Tych włóczni, czy czegoś w tym stylu. Dobra. Piękny finisher. Dobra. O, była. Czy mogę użyć berła Lokiego? Nie, to nie było to takie dosłowne berło Lokiego. Szkoda. Legolas! Zabiłem dwóch! O, już wiem, jak będę ci nazywać. Legolas 2.0. No panowie! A spodziewałem się, że Thor będzie nawet fajną odskocznią od Ironmana trójki, ale nie, no widać, że chcą mnie tylko wkurzyć.
Sting of Asgardian steel!
Nie no serio. Ten początek jest tak wkurzający. Twórcy chcieli chyba zbytnio przekombinować. Albo przekombinowali.
Splendid work, my friend. Never thought I'd have to break myself out of the dungeon.
Oh, one swing of my trusty axe would have us out of here in no time.
Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, chodź. Idziemy. Lecimy dalej. Icaj. Okej, tam był pomnik Lokiego. Tam jest pomnik Lokiego. Fajnie, fajnie, fajnie. Hyc. Dobra, i tutaj... No i... O, jaki ogromny mieczur. Ja się kręcę jak chcę taki. Dobra, jakbym się nie starał, to i tak nie zdobędę tutaj jeszcze dużo monet. A to dopiero pierwsza lokacja. Siema. Znowu durne elfy z krainy mroku. Paszą won!
If there is another one of those big chaps like in Vanaheim, then I suggest you start with him this time, Thor.
Idź sio! Dobra, dobra. Mam nadzieję, że więcej się ich nie będzie tutaj pokazywać. Widziałem niebieską monetę. Dawaj ją. Fioletowa. Fioletowa, która niezbytnio już nic nie daje w nowych grach LEGO. Zapomniałem, że fioletowa gra... Fu, że fioletowa moneta LEGO nie jest już aż tak wartościowa jak kiedyś. Tego się nie da rozwalić. Co ja mogę z tym zrobić? Mogę, jednak mogę to rozwalić.
Aha, dobra, już widzę. Moment. Kasy nie ma. Lataj, lataj, stary, lataj. Coś tu... A, wiedziałem! Wiedziałem, że tutaj coś będzie. Fart nowicjusza. Ecaj. O, cześć.
Thor, I've got this completely under control.
Sif. Sif! Sif. To jest łatwe imię, więc będę cię tak normalnie nazywać, Sif. Sorry, chłopaki, sorry. Ale oni są zbyt podobni, dobra, może tamten krasnolud jest podobny, ale okej. Chodź do mnie.
You did not truly think to do this without me.
Icaj.
For glory! For the Allfather!
Okej.
I'm not titled as a warrior maiden for naught.
Fajnie, fajnie. Zostaw, ona ma fajną tarczę, ona jest fajna. Chyba znalazłem moją postać, którą będę sobie grać w tej opowieści. Do jakiegoś momentu oczywiście. O Jezu, jak ona... Ona jest zajebista, ona ma A to pochwaliłem dzień przed zachodem słońca. Idź, durny elfie! Mroczny elfie! Jesteście do bani. Wolę elfy z Hobbita, tam były przyjemniejsze. Tam był spoko ziomek, nazywał się chyba Thranduil. No powiedzmy, że... Znaczy taki spoko nie powiedziałbym do końca, ale no.
For glory! For Asgard!
Za Asgard! Tak, dobrze! Za Wszechojca, za picie trunków, za kurczaka i tak dalej, i tak dalej. No po prostu można mówić za co się chce. Siema! Giniesz. Giniesz, frajerze. Ten jej atak jest mega fajny. Giniesz. Dobrze. Jeszcze jeden, gdzie on jest? To jest mega fajny atak. Jezu, to jest dobre. Oj, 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 co to za jakaś czarna otchłań? I to jeszcze w sali tronowej.
This is no minor skirmish. Asgard is in danger. Come, we must take the fight to these intruders and end as a warrior maiden for naught.
A po czym poznajesz, że Asgard jest w niebezpieczeństwie? No dobra, no. A co, jesteś niegodny mojego mieczora. Przepraszam, przechodzi się. Jesteś niegodny mego miecza. Przykro mi. Dobra, tutaj już nic więcej nie zrobię, niech się tam biją, a ja idę tu. Aha, patrzcie, patrzcie, kucyk się przydał. Kucyk przybył, ale nie no, wszyscy mają kucyki, więc no.
We must follow them.
Siema!
Our king needs us.
Strange fellows, these.
Ona powiedziała królowa, czy jak?
I never their resilience to my charming smile.
Przepraszam, tutaj się przechodzi, jesteś niegodny.
I'm not surprised. After you managed to consume 4 wild boars, 6 pheasants, a side of beef, and 2 caskets of broth.
Jesteście niegodni mojego miecza.
One must not fight on an empty stomach.
Że nie, no w sumie ona ma tarczę, więc o matko, ona jest zaje fajna. Kto kogo odblokuje? Nie wiem, tego sam. Teraz co ja tutaj buduję? Co to jest? To jakiś ciekawy pojazd. Że to im własnego statku nie rozwala. To jest ciekawe. Ale dało mi więcej części. Dziękuję. Przyja wrogu. Gdzie jest Sir? Tutaj! Siema! O, jak pięknie poleciała fala. Bujaj się. High ground! Ty, co ty sobie czynisz? Co ty sobie myślisz? Jesteś niegodny mojego miecza. Dobra, Thor tam chyba sobie ginie. Akie spadaj! Aha, jeszcze więcej. Macie cela, że jak szturmowcy. Dobra. Budujemy. Chrońcie mnie, chłopaki. Pchamy, panowie. Pchamy. O, wow, Thor coś opanował. Opanował teleportację, czy przechodzenie przez przedmioty.
Too late. My lump of a son Thor added Malekith's escape to his considerable list of heroic failures. His only option was to seek the help of his brilliant brother, cruelly locked away and forgotten in Asgard's dungeons. Defying my orders, they fled Asgard through secret ways long forgotten. And together as brothers, they stood to face our greatest foe.
Co ja się o tym zbytnio liże tyłeczek Lokiemu. No, coś mi to mówi. <laughs> O, Two-Face, czy co? Dobra. O, Lokiego. Fajnie. Dobra, ja sobie będę teraz popylać Lokim. O, tak, dobrze, Gwiezdne Wojny. Dobra, Loki nie ma broni. Pomocy. Holy, holy moly. Patrz won. Co to się stało? O nie. Mam swoich kompanów.
Czy to jest jakaś broń? Tada!
Possibly.
Taki, <laughs> okej, oszalałeś? Niewykluczone! Okej. A, piękne. A to jest piękne. Dobra, w końcu trzeba coś zrobić. Chycaj! I poleciał posąg Lokiego. O jest! Jak go walnął. Zabiłeś mi brata!
Would you?
No, I wouldn't.
Nie ma? A patrzcie, kto przybył. Nasz wielkolud. O, jesteśmy tak ogólnie w mrocznym świecie pomocy! To wsysa! A jeszcze się nie zdążyłem nacieszyć tamtym miejscem. Okej. Emocje jak na rodeo.
Sure I can trust you.
Siema.
Trust my rage.
Mogę tutaj? Nie ma niewidzialnej ściany, która by mnie tutaj zablokowała? Nie ma! A, poszła! Dobra. Ostatnie wykopki, mam nadzieję. I lecimy dalej. Thor, nie mów, że się zbagowałeś. Błagam cię, chłopie. Wszystko, ale tylko nie to. Oni faktycznie do nich strzelają, ej. Oni faktycznie strzelają do nich, ja cię kręcę. A ty, mój kolego, co ty robisz? Poszło won.
Whatever you're doing, brother, I suggest you do it faster.
Dziwny jesteś.
Shut up, Loki.
Shut up, Rocky. Nie ma! Piorunami jest. Poszło won. Mocno oberwał. Gdzie mój brat? Co zrobiliście z Lokim? No, dobrze. Siema? Siema? Okej. Patrz won. Patrz won. Przegrałeś.
Alas, my favorite son, a cold man, yes, but a giant in his way, gave his very life for Goldilocks, the hammer lover. By more luck than design, my lesser son and his girlfriend managed to return to Earth and regroup with the rabble they call friends. They hatched a plan that held the very future of the universe in its balance.
Thor, are you there?
Selvig!
You've been off the grid a while now. Our sensors are detecting abnormal energy around your location. Are you triggering that?
Maybe? And yes. Nie wiem. Okej. O Jezu, jestem Jane! Jestem Jane w tych.
That just means we have to keep Malekith busy for 8.
Jestem Selvikiem! Co się dzieje? Okej, chcę zobaczyć finish Jane. Aha, czyli się niczym się nie różni niż... Okej, to ja sobie zagram Jane. No to jest niespodziewane. Mamy Jane w strojach z Asgardu. Okej. No fajnie, fajnie, ale... To jest finałowa lokacja, ja jestem w dość marnym położeniu, jeżeli chodzi o pieniążki. Dobra, dobra. Nie, no za wszelką cenę mam tutaj zdobyć pieniążki. I nic mnie przed tym nie powstrzyma. Zdobędę tutaj prawdziwego mściciela. Czy wam się to podoba, czy nie? Pięknie. Gdzie oni ich w ogóle wysyłają, że oni tam giną? O, tu jest zapis. Świetnie. Dobra, oczyściłem cały ten teren i... A, jednak nie. Ale i tak to nic mi nie da. I możesz to rozwalić? Przepraszam bardzo, ale czy twórcy, nie wiem, coś sobie wypili przed stworzeniem tego poziomu, bo... Ja tutaj widzę obiekt Lego, który da się rozwalić, ale... No, coś się nie da. O, co to? Jakim cudem ja to pominąłem? Nie wiem. Dobra, ale brakuje mi tylko dwóch. Brakuje mi tylko dwóch żetonów, żeby mieć ten poziom z głowy. Okej. Mam nadzieję, że to da mi dużo pieniążków. O, of course. Lecimy, zbieramy to. Dziewczyno, rusz tyłek. Dawaj. Jane! Dobra, jeden z... No nieważne. Kasa jest teraz najważniejsza. Kasa jest najważniejsza. Nie historia. Nie Jane, nie Selvig, nie Thor, tylko kasa, teraz jest kasa najważniejsza. O, druga postać, nice. Ja to powtórzę. Ja to powtórzę, jeżeli to będzie konieczne. Co to jakiś podróba berła Lokiego? Okej, dlaczego tego nie mogę rozwalić? Ja się pytam. I don't know. Jane, możesz? Możesz.
Okay, I'm trying the phase meter now. You might want to hold on.
Z tego dostanę kasę, więc... Gdzie jest? Tutaj. Okej, cześć, Thor.
You know, with all that power, I thought you'd head harder.
Siema.
Your universe was Never meant to be.
Stój się! Ja tutaj pracuję nad pieniążkami. No nie. Ty koleś, to ty taki. Thor, wstawaj.
You ready for another bout?
O, dobra. Ale finishery chcę robić. No szlag być się, durny elfie.
You needn't have come so far, Asgardian. Death would have come to you soon enough.
Not by your hand.
Jest, dobra, jest. Udało się. Chryste Boże. Gdyby nie te mroczne elfy, to ja bym dosłownie musiał powtarzać poziom. Dobra, chodź tu, Malekidzie. I przyszedłem cię rozwalić. Oj, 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 moja główka. No. Come on, chodź tu. Icaj! Co się stało? Okej. Co to jest za bestia? Okej. Zostaw mnie!
We're running out of time.
Dobra. Patrz won! Nie no, teraz jak tak patrzę, no to może by się udało zdobyć. Nie wkurza się zmęczonego gastera. Patrz won. Dobra. A, ty nie umiesz. Tylko Jane. Dobra.
This is how to speak.
Hakowańsko. Ciekawe, ile ten odcinek będzie miał w oryginale, no. Ale skąd mogłem wiedzieć, że będzie coś dalej? Myślałem, że to będzie już taka final bitwa.
Darkness returns, Asgardian. Have you come to witness the end of your universe?
Tak. A co? O Jezu, on jest duży.
We're out of time.
Przypomina mi się walka z Scarecrowem w Arkham Asylum, w Lego Batman 2. On też tam był taki duży, duży, no. Dobra, dosłownie pierwszy raz dobiłem aż do 10.
I've come to accept your surrender.
You think you can stop this? The ether cannot be destroyed.
But you can.
Okej.
No spoko, spoko. Idę mu włoić. Goodbye.
So despite everything, the Big Lug won the day with the considerable sacrifice of his brilliant brother. What a shameful waste. If only Loki had lived to rule Asgard. What a king he would have made. Glorious and
Burdened with glorious purpose.
Och well. Hen w Edenie. <laughs> No w sumie tak też się zakończył film, więc no. Uuu, 2000! 10 tysięcy, 2000, milion. Chwila, to było 100 tysięcy, 1 tysiąc. Czy to już nie jest 2 miliony? Nie znam się na liczeniu, jestem marny z matmy. Erik Selvig. Świetnie, świetnie. Erik Selvig nie... Okej. Vandral. Vandral. Jane Foster. Loki bez hełmu. Sif. Volstagg. Volstagg, co? Hogun. Shogun. Malekith. Dobra. Statek mrocznych elfów. O! O, dużo to mamy tych pojazdów. I no, Stana nie uratowaliśmy, no, ten tego. Jeden mini zestaw. Najgorzej jak do tej pory, najgorzej. Okej. Nie będzie mi żal, że wychodzę z tego poziomu, bo... O, Jesus! Ile mnie to kosztowało, no. Dobra. Subskrybujcie, komentujcie, zostawcie łapeczkę w górę, pamiętajcie o dzwonku, a my się widzimy już w kolejnych odcinkach z LEGO Marvel Avengers. Na razie i cześć, bogowie!